Elo, z tej strony najlepszy grafik w mieście, zna mnie mnóstwo ludzi na całym świecie. Robię świetne grafiki, zobaczcie sami. Pracuję w Photoshopie i w Illustratorze, ale nie robię tego za nic. Liczę hajs, liczę łyżeczkę, ale wciąż nie zgadza mi się kwit, bo klientów mi nadal brak, dlatego ciągle ćwiczę, żeby zarabiać hajs. Uczę się w C K Z I U najlepszej szkole w Polsce. Tam uczę się grafiki i nie tylko, dążę do perfekcji, by być coraz lepszym i być na miejscu pierwszym, żeby moje grafiki stały się czymś, bo ja w tej branży zamierzam zostać kimś. Liczę hajs, liczę zysk, ale wciąż nie zgadza mi się kwit, bo klientów mi nadal brak, dlatego ciągle ćwiczę, żeby zarabiać hajs. Oto są moje projekty, jeżeli chcecie je kupić, to sprawa jest prosta. To dzwonicie pod ten numer sześć sześć osiem czterysta osiem sześć sześć sześć. Wtedy odbiorę i powiem tak. Halo, chcesz jakiś mój projekt? Już się robi, ziomek. Także się nie bójcie, śmiało dzwonicie, jak ryżę tylko czasami. Ha, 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 żartowałem.